Zaczynamy kolejną waginoplastykę. To częsta operacja w naszej klinice. Waginoplastyka, operacja S R S, korekta płci to, to proces, który opiera się o operację rekonstrukcyjną. Rekonstruujemy żeńskie narządy płciowe. To wiecie pewnie. W naszej, w naszej praktyce bardzo dobrze spisują się w zasadzie dwie metody. One przynoszą bardzo dobry efekt, skutek jest, jest oczekiwany i przewidywalny. To jest, to jest rekonstrukcja metodą inwersji, kiedy tkanki odwracane są i z tego i w ten sposób uzyskujemy bardzo ładny, ładną rekonstrukcję. Ma nieco łagodniejszy przebieg, w okresie pooperacyjnym nie ma, nie ma tak długich okresów interwałów gojenia, natomiast bardzo skuteczny i piękny efekt osiągamy, stosując metodę, metodę z przeszczepem skóry, błony śluzowej, e, powodując bardzo ładny i estetyczny wygląd pochwy, a jednocześnie też obecność śluzu, śluzu i śluzówki w obrębie pochwy. Zapraszam do przyglądania się tym materiałom, tak abyście mogli poszerzać swoją bazę wiedzy, e, wiedzieć, e, z jakimi problemami można się stykać w trakcie tego, tego typu leczenia. Generalnie, żeby osiągnąć bardzo dobry efekt, konieczna jest nasza, nasza współpraca na etapie przygotowania, wykonania operacji i okresie gojenia, rekonwalescencji. Zapraszam do oglądania.